Witajcie! W dzisiejszym filmiku chcemy przybliżyć produkt, który jest bardzo przydatny podczas podstawowej czynności po porodzie, a mianowicie karmienie piersią. Osłonki na piersi idealnie sprawdzą się dla młodych mam oraz dla kobiet, które borykają się z problemami podczas karmienia swojego maluszka, wynikające z wklęsłych bądź płaskich brodawek. Bardzo dobrze osłaniają poranione, wrażliwe i bolesne brodawki, tym samym zmniejszając poziom dyskomfortu. Większość producentów branży dziecięcej oferuje różnego rodzaju osłonki na piersi. W naszym sklepie internetowym można znaleźć osłonki firmy Lovi, Canpol Babies oraz Baby Ono. Pokrótce postaramy się przybliżyć każdy z produktów. Pierwszym omawianym produktem są silikonowe osłonki na piersi Lovi. Wykonane są z cienkiego silikonu, dzięki czemu chronią obolałe i popękane brodawki sutkowe oraz przyspieszają gojenie poranionych miejsc. Matowa powierzchnia osłonek przypomina w dotyku skórę, a wyprofilowany kształt sprawia, że dziecko wyczuwa zapach i ciepło mamy. Osłonki są bezzapachowe i bezsmakowe. Nie zmieniają walorów mleka, co zapewnia dziecku uczucie komfortu i naturalności. Osłonki występują w dwóch rozmiarach S oraz L. W opakowaniu znajdują się dwie sztuki. Zapakowane w kapsułę do higienicznego przechowywania. Kolejnym produktem są osłonki Canpol Babies. Osłonki na piersi proponowane przez Canpol Babies również są wykonane z delikatnego silikonu, który umożliwia bezbolesne karmienie. Jest to idealna ochrona poranionych i popękanych brodawek sutkowych, dzięki czemu mamy możliwość regeneracji. Górna krawędź osłonki jest nieco węższa i sprawia, że dziecko podczas karmienia ma możliwość poczuć ciepło i zapach skóry mamy. Tak jak w przypadku poprzednich osłonek, silikon, z którego są wykonane, nie posiada zapachu ani smaku, nie wpływa na walory smakowe pokarmu. Osłonki występują w dwóch rozmiarach S oraz L. W opakowaniu znajdują się dwie sztuki. Zapakowane są w plastikowe etui, co pozwala na utrzymanie wyższego poziomu sterylności. Silikonowe osłonki na piersi Canpol Babies są wyrobem medycznym. Oznacza to, że spełniają wymagania dyrektywy dotyczącej wyrobów medycznych. Dają gwarancję najwyższej jakości i nie zawierają żadnych potencjalnie toksycznych substancji. Ostatnim, trzecim produktem, jaki znajdziecie w naszej ofercie, to osłonki na piersi Baby Ono. Osłonki bardzo dobrze pomagają zregenerować zranione brodawki sutkowe oraz uskuteczniają karmienie piersią. Idealnie sprawdzą się u mam maluszków mających problem ze ssaniem wynikającym z deformacji sutków lub nadmiernej produkcji mleka. Tak jak w przypadku poprzednich producentów, osłonki w 100% silikonowe, bezzapachowe i co najważniejsze, nie zmieniają walorów smakowych mleka. Nie ograniczają również bliskości mamy z maleństwem, pozwalają na odczucie przez maluszka ciepła i zapachu mamy.
Posiadają one wyprofilowany kształt, dzięki czemu osłonki idealnie dopasowują się do brodawek sutkowych. W opakowaniu znajdują się dwie sztuki. Osłonki zapakowane są w plastikowe etui, nie zawierają bisfenolu A. Osłonki silikonowe omawiane powyżej nie nadają się do mycia w zmywarce i podgrzewania w mikrofali. Można je dezynfekować w gorącej wodzie i sterylizatorze. A Wy, drogie mamy, korzystałyście może z osłonek do karmienia piersią w okresie laktacji? Czy może uważacie to za zbędny produkt? Dajcie znać.